Witam wszystkich. Dzisiaj wybrałem rano się na pola zobaczyć. Byczki strasznie wychodzą na pola i słuchajcie, leży tam para. Idziemy zobaczyć, co to jest. Byczki strasznie pola tutaj terroryzują, że tak powiem. Wczoraj udało się też ładną tykę podnieść dwunastaka. Ale skotłowały tu te pola. Dookoła same pola tutaj. Tu do lasku pójdziemy. Się pokręcić, zobaczymy jeszcze. Może coś uda się podnieść. Ale pięknie byczek zostawił parę. Abi. Mamy komplecik, ale on to pięknie zostawił. Co to jest? Dwunastak. Dwunastaczek. Tu mamy do kompletu. Złamanym medoczniakiem. I mamy parę. Trafiła się parunia na polu. Capcio. No idziemy dalej. Pokręcimy się jeszcze troszeczkę. Dopiero mamy ósmą godzinę.